Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Popo, a to jest znowu Watch Dogs. Wracamy sobie do Watch Dogsów i oczywiście do misji pobocznych. Dzisiaj sobie porobimy inne misje niż zwykle. Nie będą to ani misje związane z gangami, ani zlecenia Mahera, czy inne. Tylko zrobimy sobie takie jeszcze bardziej mniej poboczne, typu na przykład włamania do CTOS-u, podglądywanie na przykład, czy kody QR. Na początek może sobie zrobimy kody QR. Tak jak macie tutaj w opisie, znajdź kamerę, aby odpowiednio ustawić wszystkie elementy kodu QR. Jeśli go hakujemy, to odszyfrowujemy wiadomość audio. Sobie może zaznaczymy to. Tylko żeby nie było aż tak daleko, to może się przeniesiemy najpierw tutaj do tej kryjóweczki. I będziemy mieli po prostu bliżej, żeby tam podjechać. Okej. Bierzemy zaraz sobie jakąś furkę.
What's your problem?
Coś ty na rączkę, paniusiu? Coś nie na rączkę? Halo?
Sorry, my bad.
Chciałabyś może między oczy? Co za babsko wredne, no. Słyszała mnie chyba. <laughs> Patrzcie, jak spierdala. <laughs> Żem cię to więcej nie widział. Dobra. Lecimy sobie do tego koda. Kodu? Nie wiem, jak się poprawnie mówi. Kodu chyba, QR. Miesza z tym. Ach. Dobrze, jesteśmy na miejscu, że tak powiem. I teraz musimy znaleźć ten kod. Oczywiście jego nie mamy podanego tak na tacy, wiecie, że podjeżdżam tu o i jest na przystanku. Ale jak ja już zauważyłem, że jest do góry. I tam jest kawałeczek na tamtym budynku. I tu na tej reklamie, na tej odnodze też widzę, jest jakiś kawałeczek, czyli z tamtej strony gdzieś będziemy go musieli sobie ściągnąć, żeby nam szczytało.
To się troszkę cofniemy. Czy tu jest jakaś kamera? Jest. Proszę. Tam jest ten kod, widzicie? Tylko że oczywiście teraz go nie zeskanujemy, bo on jest jak gdyby... Znaczy kamera jest pod złym kątem ustawiona. O, w ten sposób. Musimy teraz <clears throat> znaleźć odpowiednią kamerę w okolicy. A żeby to zrobić, to się trzeba rozejrzeć. Tutaj nie mam żadnej kamery, z tej nie zrobimy. Wydaje mi się, że gdzieś on jest z prawej strony. To by musiała być gdzieś tutaj jakaś kamera. Na tym pałacu, czy cokolwiek to jest. Nie widzę, żeby tam było kamery jakieś. Niektóre są banalnie proste do zeskanowania, a nad niektórymi musimy troszkę wytężyć nasze szare komórki. Tu nie ma żadnej kamery. A czy tam dalej jest jakaś kamera? Tu jest, ale ta kamera nam nie za wiele da, bo ona na tą stronę miasta patrzy. No ale dobrze, no będziemy zaraz kombinować. Będziemy kombinować. Ta jest też za nisko. A może ta?
Are you angry over the vigilante? You're not alone. A recent WKZ opinion poll shows that a majority of people disapprove of the vigilante's actions, and police are pleased with the new trend.
Z tej odległości tego kodu już nie widać. Czyli to na pewno nie będzie ta kamera.
Sergeant David Roth explains, in a world now fueled by social media, a vigilante is an especially dangerous character.
I nie sądzę, żeby była któraś z tych dalszych kamer.
We don't want to see any Me Too spring up, because we'll most likely see them locked up or on a morgue slab.
Czyli z tej strony to raczej to jest zły trop.
This man is anything but a hero.
Dobra, dobra, zaraz zobaczymy. To jest tutaj. Ha, widzę kamerę tam do góry. I to na pewno będzie tamta kamera, tylko że ja jej stąd nie sięgnę. Tak, ona jest na odpowiedniej wysokości, to będzie na pewno ta kamera. Ale ja jej stąd nie sięgnę. Ale jak się wdrapiemy do góry, tam gdzie ta ciuchcia jeździ, to na pewno nam się uda do tej kamery dostać i kod zeskanujemy sobie. Z drogi! Cholera! Nie widzicie, że idę? Rozsiedli się jak królowie. Okej, tylko żeby mnie taka ciuchcia zaraz nie przejechała, bo właśnie jedzie.
Dobra, stąd już sięgnę ją? Jest. Tada, proszę. Kod QR mamy w całości. I 14 kod, a 17 mamy do zebrania, aby zrobić osiągnięcie.
You want to make a statement. You want to be part of the change. But I don't know how, you say. I am powerless. I am weak. I am afraid.
No to co, pobiłem się teraz, czy co?
The answer? One person can disrupt an entire system simply by standing still. One person can spread a message to 1,000 more simply by choosing to speak. Stand beside others and you become a wall.
Dobra, mam nadzieję, że jak tu zeskoczę, to się nie zabiję.
Shout along with others and you become a bullhorn. If we push together, we can topple their towers.
No nie. Całe szczęście. Okej. No i tak wygląda właśnie misje związane z tymi kodami QR. Mamy też, jak widzicie, dyski do pozbierania. One się nazywają jako śledztwo. A tu mamy podglądanie mieszkańców, że tak powiem. Tutaj mamy blisko akurat kolejny element, to sobie do niego może podejdziemy. Pokażę wam, jak te misje działają. Te są troszeczkę inne, bo trzeba włamać się do systemu i w danym mieszkaniu coś tam pooglądać ciekawego. Różne są nieraz przezabawne historie. Okej, gdzie będzie ten włam? To będzie gdzieś tutaj, dobrze, dokładnie. Zeskanujemy sobie tą panią, o. I włamujemy się. Jak widzicie, czas leci, czyli mamy określony czas, zanim się włamiemy tutaj. I musimy to zrobić w jakiejś tam odpowiedniej kolejności i poprzestawiać te... Dobra, to jest tak. To tak. To tak. Dobra, i teraz tu musimy środek puścić, ale tu nam środka nie puści, bo najpierw musimy to środkowe zrobić. Z tej strony trzeba doprowadzić. I tak. I teraz tak. Kurde, nie zdążę. Kappa. 5 sekund zostało. Lipa. A, wiedziałem. Wiedziałem, że nie zdążę, no ale nic, spróbujemy jeszcze raz.
Trzeba się użyć tutaj sprytem trochę. Dobra. To tak ładnie, okej. Dobra. Jeszcze musimy z tej i z tej strony doprowadzić. Cholera.
One of Chicago's most notorious personalities, Dermot Lucky Quinn, is dead.
Kurde, no.
Quinn was believed to have mob ties with the Chicago South Club for many decades, but no criminal charges were ever brought against him.
Trudne to jest.
Police say Quinn died of a heart attack after a charity event at his five-star hotel, the Merlaut.
Nie powiem, że nie. Dobra, i teraz tu jeszcze. Cholera. God damn it. To chyba tak trzeba puścić tu i tu. O, dokładnie.
No, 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 this isn't happening. Oh my God.
Yo, babe. Come on, babe. Open the door. I want to talk to you. Open the door, babe.
Chad, Chad, listen to me. Jesus, get it together. What makes you think I can have this baby with you?
Hey, don't say that, all right? Look, I want to have this baby with you. You know that, all right? Just open the door.
Oh, Chad, I have a husband. I have kids. You knew this.
Babe, come on, open the door. Yo, babe.
No proszę.
Oh, Christ.
Babe.
Jakaś sytuacja
Yo, babe.
Chad, go home.
jednoznaczna.
Babe. Come on, babe.
Koleś chyba sobie za bardzo wydawał.
Yo, babe.
Znaczy jemu się coś za bardzo wydawało, a laska go po prostu olała.
Baby. Babe.
On chce mieć z nią dziecko. <laughs> No i takich historii jest 30 w tej grze. Oczywiście za każde dostajemy punkty doświadczenia i takie tam. No w zasadzie chyba tylko punkty doświadczenia. Jak sobie wejdziemy tutaj w postępy, jak widzicie, ja mam 76,5% zrobionych wszystkich misji. I one są podzielone na różne kategorie, tak? Misje główne na żółto, misje poboczne mamy na niebiesko.
Jak widzicie, tutaj mam zlecenia konwojowe wszystkie zrobione. Misje poboczne, wykryte przestępstwa też wszystkie. Tu mi jeszcze zostało zlecenia macherów. <clears throat> Dosłownie dwie sztuki do przejechania. No i kryjówki gangu też mam wszystkie. Śledztwa, handel ludźmi mam 9 na 11. Telefony na kartę 5 na 8. Kody QR, które żeśmy robili wcześniej 14 na 17 i tak dalej, i tak dalej. Także troszkę tutaj w tym drzewku jest tego. No ale co? Polecimy sobie kolejną misję. A może nie, słuchajcie, nie pokazywałem wam jeszcze multiplayera. Zrobimy sobie multika, ale nie weźmiemy hakowania, tylko weźmiemy sobie śledzenie online. Poproś o cel do śledzenia. Ok. <clears throat> No i teraz musimy poczekać. Średni czas oczekiwania, jak widzimy, około 1 minuty, aż nam znajdzie gościa, którego możemy śledzić. Cały motyw z tym śledzeniem polega na tym, że musimy naszym profilerem sprofilować gościa, a później utrzymywać odpowiedni dystans od niego i go obserwować, a zarazem nie możemy dać się jemu sprofilować, czyli on nas nie może sprofilować, bo jeśli to zrobi, no to automatycznie misja jest <clears throat> finded. Ok, już nam kogoś znalazło. Lokalizowanie machera, no i proszę. Gość jest po prawej stronie. Ja może sobie już... O, też jedzie, widzę, motorkiem. Mamy na to 4 minuty, żeby gościa po prostu sprofilować, tylko on jest w lepszej sytuacji. Możemy użyć do tego kamer. On jest o tyle teraz w lepszej sytuacji, że jeździ po chaszczach, a boty nie jeżdżą po chaszczach i od razu się skapnie, że to ja jestem. Ale widzę, że teraz wyjechał na ulicę gdzieś. O, serio? Boże. A, no bo... Nie, no to... Nie, to nie krosówka. Dobra. Gdzieś tam nam odjechał. On w tym momencie nie wie, że ja jestem jak gdyby w jego świecie gry. I nawet jak go sprofiluję, to nie będzie wiedział. Okej, udało nam się go sprofilować.
A, sprofilował mnie. No i teraz musimy mu uciec. Ale lipa, no. Właśnie na motorze jest bez sensu, bo no boty nie jeżdżą na motorach. Tym bardziej, że ja byłem przed nim i on miał bardzo łatwą możliwość mnie sprofilowania. No ale cóż, uciekniemy mu. No widzę, że sobie odpuścił już naszą ucieczkę. Lepiej jest właśnie na piechotę albo samochodem, bo tak szybko nas nie sprofiluje. A, cywili jeszcze zabiłem. Dobra, nieważne. No okej, poczekamy teraz sobie te 5 sekund. Dostaniemy punkty na plus, ale niestety nie udało nam się gościa
Not my best finish.
śledzić.
Next time.
Dobra. A przy okazji jestem w tak zwanym hotspocie. To chyba to się tak nazywa. I w takich hotspotach możemy się meldować. Jak podejdziemy tutaj sobie dość blisko takiej tabliczki, gdzie ona tu jest, o, już nam się pojawiło. I mamy informację o każdym takim hotspocie, o każdym miejscu. Takich miejsc na całej mapie jest 100. Jak widzimy ostatnio, który się zameldował, to jest jakiś gracz Stefever. 7 meldunków w ostatnich 39 dniach. I mam oczywiście podarunki do zabrania. Naboje, pieniądze. To każdy z graczy może sobie zostawić. Możemy oczywiście sobie zabrać i zostawić innym graczom. Zabierzemy sobie te po 1000.
All right.
Mamy też ograniczoną ilość zabierania kasy.
That's got it.
Nie zawsze wszystko możemy wziąć.
Nice. Yes. Got it.
Ok, nie możesz więcej podarunków, osiągnięto limit dzienny. Ale możemy też zostawić podarunki. I możemy zostawić albo kasę, albo premię do koncentracji, naboje pistoletowe, lekarstwa i tak dalej. Ja zazwyczaj kasę zostawiam. I teraz mamy na dole dwie opcje. A to jest zostaw dla znajomych tylko, czyli jeśli ktoś z moich znajomych się tutaj na tym hotspocie zamelduje, to będzie mógł sobie wziąć to, co ja mu zostawię, albo X zostaw dla wszystkich. A zrobimy dla wszystkich i zostawimy też tysiączka. A co tam? Kasy mam dużo, także spokojnie mogę sobie zostawić. Dobra, bierzemy tego crossa. I zrobimy sobie jeszcze raz misję, <clears throat> to śledzenie online. Zobaczymy, może się tym razem nam poszczęści.
Nie wiem, czy to ma znaczenie, że ja teraz siedzę na motorze, czy nie. Dobra, spróbujemy do auta wejść. Zobaczymy, czy to <clears throat> ma jakieś znaczenie, czy to po prostu losowo nas wrzuca do pojazdu. Znaleziono kogoś.
Locate and confirm your target.
No.
Proceed to follow him until we can confirm our suspicions.
Teraz idziemy na piechotę.
Stay low. Do not let your target or the police spot you. That's all you need to know.
Tam jest koleś. Weźmiemy może samochód. W samochodzie nam będzie jemu trudniej zdecydowanie nas sprofilować. Kurde. Co on pływa? No jasne, że pływa. Gdzie on jest? Dobra, sprofilowaliśmy go. Jak widzicie, lecą procenty obserwacji, tak? Nie możemy się... Tylko musimy utrzymać odpowiedni dystans, także
911, what's your emergency?
ja muszę niestety przepłynąć na drugą stronę.
Oh God, I need help. Come quickly!
Jak widzicie, tracę cel. Cholera, do samochodu wsiada. Muszę brykę jakąś skołować i to szybko. Dobra, mam nadzieję, że mnie nie sprofiluje. Dobra, nie sprofilował mnie. To bierzemy brykę pierwszą, lepszą. Widzę, że se napytał gdzieś biedy, bo go policja goni.
This rock is true.
No kurde, co za pierdzi kółko wziąłem.
Jesus was
<clears throat> Dobra, on się tutaj będzie zabawiał z policjantami.
myself in love with a girl.
A widzę, procenty idą dość szybko.
It was a day
Ale tam morduje. No. Ucieka, bo chyba nie da rady. No to jedziemy za nim. 92%, kurde, no już wiele nie zostało. Nie wiem, czy mnie może policja gonić.
Leci? Procent czy nie leci? Nie wiem, ile metrów muszę być od niego. Ale chyba muszę być bliżej. Tak, muszę go widzieć. Okej, doszło do 100%. Misja wykonana. Oczywiście punkty rozgłosu dostaliśmy. Co prawda niewiele, bo tylko 25. Ale za hakowanie i po 500 nawet można zdobywać. No i nagroda za postępy. Odblokowaliśmy sobie jakiś, kurde, karabin szturmowy. Bezodrzutowy policyjny pistolet maszynowy z dodatkowym wyciszeniem, czyli czarny wektor z tłumnikiem. Ciekawe. 5 na 10. Jeśli 10 obserwujemy, to dostaniemy też jakąś tam nagrodę. No jedyne, co mam zrobione z online, to mam wyścigi. Hakowanie na razie mi się udało 3 zhakować na 10, ale miałbym więcej, tylko tak jak wam wspominałem w tym pierwszym odcinku, po straceniu save'ów po prostu długi czas nie grałem w tą grę, bo odechciało mi się. Teraz jakoś znowu sobie powróciłem. Odszyfrowywanie też wam pokażę kiedyś. Okej, moi drodzy. To co, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Serio? Ta policja mnie tu teraz będzie gonić? Jezu, za co? Co ja wam zrobiłem? Nie no, ja tym pierdzikułkiem to nie ucieknę na pewno. Nara. Dobra, teraz sobie weźmiemy zaciemnienie. No. Zaciemnienie działa, bo policja traci nas z oczu. Okej. Udało się uciec. Także, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Zapraszam oczywiście do oceniania, do komentowania. No i zapraszam również na następne materiały z Watch Dogs. A przypomnę wam, że na koniec września albo w październiku, nie, chyba 25 września, o ile mnie pamięć nie myli, wychodzi pierwsze DLC fabularne do Watch Dogs.
Police are inundated with calls with tips on the vigilante. Chicago citizens are outraged that the police haven't managed to catch a man who many are calling a terrorist. With all the money and promises poured into the CTOS, along with its heavy connection to the police department, citizens
A dlatego, że ja mam Season Pass kupiony. Ktoś tu policję chciał wzywać. Cholera, no nie mogę się z wami pożegnać, bo mi non stop ktoś przeszkadza. No, diabli wezmą. Z tego względu, że ja mam Season Pass kupiony, kupiłem zaraz po premierze gry, to będę wam chciał to DLC pokazać. Z tego co wiem, podobno ma być 10 misji fabularnych i prawdopodobnie wcielimy się w T-Bona. Ale to jeszcze wszystko będzie w kolejnych odcinkach. A tymczasem żegnam się z wami i trzymajcie się, cześć.